Jak co roku jesień uderzyła nagle i niespodziewanie, a zamiast wysokich temperatur i słoneczka rozpoczęliśmy okres szarości, deszczu oraz długich wieczorów. Aby jednak sobie z tym jakoś poradzić, przygotowałem dla was listę dziesięciu świetnych gier, które kupicie tanio na Instant Gaming, natomiast jeżeli chcielibyście dodatkowo wesprzeć mój kanał, będzie mi niezmiernie miło, jeżeli skorzystacie z linków afiliacyjnych w opisie. Zestawienie zaczniemy absolutnym sztosem w postaci czwartego God of War'a. Kolejne spotkanie z legendarnym bogiem wojny początkowo stanowiło wyłączny ekskluzyw na PlayStation cztery, jednak po czterech latach pozycja ta w końcu trafiła na dyski twarde pecetowców, z miejsca zaskarbiając sobie ich serca dzięki wysokiej jakości konwersji oraz świetnej optymalizacji. Fabularnie jak i gameplayowo mamy tu do czynienia oczywiście z tą samą grą co w dwa tysiące osiemnastym roku, zatem będzie nam dane wcielić się w zmęczonego życiem Kratosa, który po przeniesieniu się na północne tereny będzie musiał zmierzyć się z konsekwencjami dawnych czynów oraz wychowywaniem własnego syna, chłopca, e, to znaczy Atreusa. Pierwszy Psychonauts to jedna z najlepszych trójwymiarowych platformówek dwa tysiące piątego roku, a zarazem idealny przykład na to, że świetna jakość produktu nie zawsze gwarantuje jego adekwatną sprzedaż. Nic więc zatem dziwnego, że na kontynuację szalonego projektu Tima Schafera i Double Fine Productions musieliśmy czekać aż szesnaście długich lat. Tak czy inaczej, w sequelu ponownie mogliśmy podążać za losami Rasputina, który osiągnął swój cel z części pierwszej i został członkiem elitarnej grupy szpiegowskiej znanych jako Psychonauci, czyli istot wyposażonych w specjalne parapsychiczne moce, za pomocą których mogli oni wchodzić w umysły różnych ludzi. Tym razem główny bohater musi jednak uchronić swoją organizację przed upadkiem, który grozi jej ze strony tajemniczej czarownicy Maliguli, a wykonać to może wyłącznie poprzez pokonanie kilkunastu zakręconych poziomów, które co rusz zaskakują zmianami konwencji, modyfikacjami w utartych schematach oraz niebanalnym humorem. W skrócie można powiedzieć, że to taki pecetowy odpowiednik Astrobota.
Hey, you're not supposed to walk that way.
A teraz wyobraźcie sobie, że ludzkość na Ziemi dawno wyginęła, natomiast po jej powierzchni chodzą już wyłącznie roboty, które co gorsza do swojego przetrwania potrzebują krwi. Protagonistą Ultrakill jest właśnie taka mechaniczna istota, jako że umierać ona absolutnie nie zamierza, wpadła na genialny pomysł, aby napędzać się posoką pochodzącą z czeluści piekielnych. W tym momencie sterowanie obejmują zresztą sami gracze i matko bosko, jakie to jest dobre.
Tytuł ten brzmi i wygląda jak pocztówka z przełomu lat dziewięćdziesiątych i dwutysięcznych, zaś rozgrywka przypomina mariaż arenówek pokroju Quake'a i Dooma, a nawet Dark Soulsów, jeżeli chodzi o pojedynki z bossami. Dodatkowo produkcja ta jest mocno skillowa i nagradza wszelkie próby efektownego wykańczania swoich przeciwników, a niegasnącą dynamikę starć nieustannie podbija elektroniczna muzyka, która prowokuje do wykonywania coraz to bardziej ekwilibrystycznych dekapitacji. Jeżeli ktoś zapytałby mnie w środku nocy, jaka jest moja ulubiona seria gier wszechczasów, bez zastanowienia odpowiedziałbym, że to cała trylogia Mass Effect. Przygody komandora Sheparda i spółki przechodziłem bowiem wielokrotnie i za każdym razem były to dziesiątki, jeżeli nie setki świetnie spędzonych godzin. Tak się składa, że Electronic Arts w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku sprawiło wszystkim fanom marki ogromną niespodziankę, ponieważ postanowiło zremasterować cały pakiet trzech części doskonałego R P G BioWare i wydać je w zbiorczym zestawieniu. Dzięki temu otrzymaliśmy nieco odświeżoną technologicznie historię, którą śledziliśmy niczym kosmiczną operę mydlaną rozgrywaną na naszych konsolach i komputerach dwanaście lat temu, a nowe pokolenia mogą się nią nacieszyć na nowych systemach. Uwaga, klucz, który podaję w opisie, dotyczy wersji E A App Vel Origin i zawiera w sobie wyłącznie język angielski.
Why were you after him?
Było już troszeczkę piekła i było trochę kosmosu, zatem najwyższa pora, by połączyć jedno z drugim, odpalając najnowszego Dooma. Debiutujący w dwa tysiące dwudziestym drugim roku Eternal to bezpośrednia kontynuacja hiciora id Software z dwa tysiące szesnastego roku, która opowiadała dalsze losy Doomslayera, próbującego powstrzymać demoniczne siły zła rozprzestrzeniające się po całym Układzie Słonecznym. Tym razem jednak akcja gry przenosiła się również na powierzchnię kuli ziemskiej, przy czym sama produkcja bardzo mocno inspirowała się wydanym w dziewięćdziesiątym czwartym roku Doomem dwa, z którego zresztą zapożyczono wygląd potworów czy apteczek. Mechanicznie zaś, poza radosną rzezią uskutecznianą nad piekielnymi pokrakami, trzeba było się tu również sporo napocić zręcznościowo, ponieważ poziomy zbudowane były na modłę pierwszoosobowych platformówek, a nasz kosmiczny heros dzierżył w dłoniach specjalną linkę Meathook, którą mógł przyciągać się do wrogów. Na początku tego roku w swojej recenzji zachwycałem się Tekkenem osiem, który oferował bardzo fajny tryb fabularny, świetny system walki oraz działał zaskakująco dobrze nawet na słabszych komputerach i to pomimo użycia silnika Unreal Engine pięć. Co ciekawe, nawet po upływie siedmiu lat jego poprzednik wciąż wygląda i trzyma się całkiem nieźle, a na serwerach nie ma żadnego problemu ze znalezieniem chętnych do rywalizacji po sieci. Oczywiście zawartości dla jednego gracza w Tekkenie siedem również nie zabraknie, jednak zdecydowanie najprzyjemniej w pozycję tę trzaska się z jakimś innym żywym graczem, najlepiej lokalnie na jednej kanapie. No i przede wszystkim cena też jest co najmniej kusząca, bo aktualnie wynosi niecałe trzy dyszki.
Jeżeli jesteście fanami strzelanych sandboxów Ubisoftu, ale kolejne współczesne Far Cry'e nudzą was już jak flaki z olejem, polecam zainteresować się wersją z epoki kamienia łupanego, którą zaprezentowano w odsłonie Primal. Zamiast karabinów maszynowych i pistoletów, do likwidacji wrogów użyjemy tu łuków, dzid i toporków, zaś na powierzchni czekać na nas będzie dziewicza przestrzeń pełna fantastycznych krajobrazów, prehistorycznych zwierząt, czy też prymitywnego ekwipunku, w który będzie można się wyposażyć. Pewną nowością w stosunku do pozostałych części cyklu była tu natomiast rozbudowa własnej wioski, w ramach której można było na przykład rekrutować nowych członków plemienia albo pozyskiwać ulepszone bronie i umiejętności. Kolejna gra z zestawienia powinna spodobać się wszystkim miłośnikom chodzonych bijatyk, ponieważ SIFU w głównej mierze opierał się na toczeniu starć z napotkanymi przeciwnikami. Poza tym miłośnicy azjatyckiego kina akcji z pewnością docenią klimaty rodem z filmów kung fu, jako że protagonista jest wyszkolonym młodym adeptem sztuk walki, który pragnie zemścić się za wymordowanie jego całej rodziny. Dzieło Sloclap charakteryzuje się efektownie zrealizowanym modelem walki, płynnymi animacjami oraz zmieniającą się w trakcie rozrywki perspektywą, natomiast poza wymienionymi posiada jeszcze jedną bardzo ciekawą mechanikę polegającą na starzeniu się głównego bohatera. Za każdym razem bowiem, kiedy nasz protagonista zginie, tajemniczy talizman przywróci go do życia kosztem upływu kilku lat, co wpłynie nie tylko na jego wygląd, ale i siłę wyprowadzanych ataków. Tajemnicze schorzenia polegające na niewytłumaczalnym starzeniu się, ale i posiadaniu żarówki zamiast głowy, czy też klaunowatości można było wyleczyć w placówce medycznej z Two Point Hospital, czyli nowoczesnym spadkobiercy kultowego Theme Hospital stworzonego przez byłych pracowników Bullfrog Productions. W związku z tym, że za nową grę w głównej mierze odpowiadali również twórcy pierwowzoru, po latach posuchy na rynku tajkunów w końcu doczekaliśmy się fantastycznego przedstawiciela tego gatunku, który łączył w sobie nowoczesną i zabawną oprawę audiowizualną z prostotą i funkcjonalnością, do jakich przyzwyczaiły nas współczesne gry wideo. Odbiło się to zresztą nie tylko na wysokich ocenach tegoż projektu, ale i wydania go na konsolach, czy też stworzeniu kolejnego projektu w podobnym klimacie, który skupiał się już na prowadzeniu kampusów uniwersyteckich. Ostatnia pozycja na dziś to ponownie pierwszoosobowa strzelanka, z tym że umieszczona w uniwersum Warhammera. Necromunda Hired Gun to pozycja pozwalająca wcielić się w zręcznego najemnika zarabiającego na chleb poprzez wykonywanie rozmaitych niebezpiecznych zleceń, mających najczęściej na celu likwidację danej osoby lub ugrupowania. Stylistycznie i gameplayowo tytuł ten nawiązywał do wspomnianego już dzisiaj Dooma, którego to wzbogacono o różne akrobacje powietrzne oraz ataki specjalne, dzięki którym poruszanie się po lokacjach jest jeszcze bardziej zręcznościowe.
Necromunda zarówno pod względem ceny, jak i wystawianych w branży ocen plasuje się na ostatnim miejscu w tym odcinku, a do jej głównych wad zalicza się powtarzalność oraz wdzierającą się po czasie nudę, jednak jak na krótkie, odstresowujące chwile relaksu po robocie, za trzynaście złotych będzie jak znalazł. Tak czy inaczej to tyle, jeśli chodzi o pięćdziesiąty dziewiąty odcinek fajnych gier na pecety. Pamiętajcie, że każdą z omawianych w tym materiale pozycji możecie nabyć po kosztach w Instant Gaming, a korzystając z linków umieszczonych w opisie, dodatkowo wesprzecie również mój kanał, za co będzie mi niezmiernie miło. Tymczasem ja żegnam się z wami i zapraszam was do oglądania pozostałych treści na kanale. Na razie.